Kto mnie rani. Rani mnie każdego dnia. Jak kochać? Przede wszystkim muszę sobie uświadomić to, że kiedy będę skupiony na sobie, będę skupiony i rozważał będę ranę, którą ktoś mi zadaje, krzywdę, którą przeżywam, ta krzywda będzie rosnąć z każdą minutą mojego analizowania tej krzywdy. Ona wejdzie w moje serce i mówiąc obrazowo będzie wyglądała tak. Nie? Ale jeśli ja się zatrzymam na tej krzywdzie, zatrzymam się na tej ranie, zatrzymam się na tym bólu i zacznę wpatrywać się w tą całą sytuację, analizować z urazą, pretensją, żalem, wściekłością, to ta sytuacja, ta krzywda będzie rosnąć, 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 rosnąć z każdą minutą, z każdą godziną, z każdym dniem, z każdym tygodniem, kiedy pozwalam sobie na to, aby ona żyła w moim sercu. Ona nie będzie cały czas taka sama.